Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zaproszę Was na krótką praktykę wzmacniającą, która dostarczy Wam energii, która wzmocni Wasze ciało i sprawi, że poczujecie się dużo, dużo lepiej. Więc zacznijmy sobie od klęku podpartego. Ustaw dłonie pod barkami, kolana rozstawione są na szerokość bioder. I teraz wysuń prawą dłoń daleko do przodu. Lekko podciągnij pępek do góry, wydłuż kręgosłup lędźwiowy i z wdechem przenieś prawe ramię do góry. I skręć się z wydechem, sięgnij dłonią daleko w dół, uginamy lewe ramię, opuszczamy czoło do maty. I z wdechem otwieramy się, podnosimy ramię, a z wydechem sięgamy daleko i opadamy. Jeszcze raz wdech i wydech w dół. I wdech i wydech dół. I wróćmy sobie do klęku podpartego i druga strona, lewa dłoń daleko do przodu. Podciągamy lekko pępek, wydłużamy kręgosłup lędźwiowy i z wdechem lewe ramię góra, skręt i wydech daleko w dół i czoło do maty. I wdech, otwieramy i wydech dół. Jeszcze raz wdech i wydech. I raz jeszcze wdech i wydech w dół. I wrócimy sobie do klęku podpartego. Stąd ustaw stopy na palcach, podnieś w górę kolana i wejdź do psa z głową w dół, z ugiętymi nogami. Aktywnie odepchnij się dłońmi od maty. I teraz w pozycji będziemy sobie prostować. Raz prawa, raz lewa noga prostuje się. Przechodzimy z jednej nogi na drugą.
Przenosimy ciężar ciała z jednej pięty na drugą. I teraz zatrzymaj pozycję. Stopy ustawione są nieco szerzej niż biodra. Pięty skieruj lekko na zewnątrz i w dół i aktywnie wypchnij kość ogonową do sufitu. Lekko rozsuń łopatki, wyjdź stopami na palce i stąd zacznij rolować kręgosłup do psa z głową w górę. Opuść biodra, wciśnij dłonie w matę i odsuń barki od uszu. I stąd pociągnij pępek do góry, przenieś ciężar ciała do przodu, użyj mięśni brzucha, użyj siły ramion i wróć do psa z głową w dół. I jeszcze dwa razy rolujemy do przodu. Opadamy i z powrotem. Pępek do góry i powrót. I raz jeszcze powoli i dokładnie trzymaj centrum. Napięte mięśnie brzucha, mocne plecy, mocne ramiona. I z powrotem. Pies z głową w dół. W pozycji unieś prawą nogę w górę. Sięgnij stopą daleko wysoko. Tutaj wykonaj wdech, wyjdź lewą stopą na palce. Z wydechem przyciągnij kolano do klatki piersiowej. Roluj kręgosłup i ustaw barki nad dłońmi. Przenieś ciężar ciała do przodu, kolano utrzymuj jak najwyżej. Do góry wdech. I z wydechem przyciągamy, rolujemy. I wdech. I wydech. Przyciągamy, rolujemy. Raz jeszcze wdech. I ustaw teraz stopę pomiędzy dłońmi. Duży krok do przodu i unieś ramiona. Otwórz klatkę piersiową, wyrównaj biodra i opuść dłonie na matę. Prawa dłoń sięgnie daleko do przodu i z wdechem unieś prawe ramię. Niech ono podniesie cię. Prawa dłoń opada na lewą nogę z tyłu, lewe ramię do góry, otwórz się. Z wydechem, z powrotem w dół, opadamy głęboko. I wdech do góry, otwórz swoje ciało. I wydech w dół. I do góry, wdech. I wydech w dół. Ostatni raz w górę, wdech.
I wydech w dół. Dłonie na matę. Pies z głową w dół. Ustaw dokładnie pozycję. Rozciągnij się. Wyjdź stopami na palce. I stąd roluj kręgosłup do pozycji deski. Teraz w pozycji deski zatrzymaj się. Odsuń barki od uszu. Powolutku w dół do czaturangi. Opadamy. Stąd pies z głową do góry. I pies z głową w dół. Aktywnie rozciągnij ciało. Unieś teraz lewą nogę w górę i sięgnij stopą jak najdalej, jak najwyżej. Prawa stopa na palce, wdech. Z wydechem przyciągnij kolano do klatki piersiowej. Roluj kręgosłup, ustaw barki nad dłońmi. Do góry wdech i z wydechem przyciągnij kolano. I góra, wdech. I jeszcze raz. Przyciągamy. Do góry wdech. Ustaw teraz stopę pomiędzy dłońmi i unieś ramiona. I wycofuj lewe biodro. Pchnij do przodu prawe. Opadamy głęboko biodrami. Opuszczamy dłonie na matę i lewą dłoń wysuwamy daleko do przodu. Proste plecy. I z wdechem lewe ramię w górę. Podnosi nas. Lewa dłoń z tyłu na nogę. Prawe ramię do góry. Z wydechem głęboko w dół. I wdech, podnosimy. I wydech w dół. Jeszcze dwa oddechy do góry. I w dół. I w górę wdech. I dłonie na matę. Pies z głową w dół. Rozciągnij się. Stąd roluj kręgosłup do pozycji deski. Utrzymaj mocne centrum. Zejdź do czaturangi. Stąd pies z głową do góry. I pies z głową w dół.
Klęk podparty, pozycja dziecka. Rozluźnij się. Opuść czoło na matę. Puść ramiona luźno w dół. Wyrównaj oddech. I wróćmy sobie teraz do klęku podpartego. I jeszcze raz do psa z głową w dół. Stąd roluj kręgosłup do psa z głową w górę. Mocne centrum. Opuść biodra, otwórz się. I wróć do psa z głową w dół. I uniesiemy teraz prawą nogę w górę. I tym razem uginamy nogę. Pięta do pośladka. Kolano kieruj do sufitu i skręć biodro. Otwieramy bioderko. Czoło przybliża się do maty. Lewa stopa na palce. I teraz twoje kolano rysuje duże koło. Szeroko idzie do prawego łokcia. Trzymaj mocne centrum. Kolano opada na prawy łokieć. Stąd idzie do lewego. Trzymaj centrum. Prawy łokieć z powrotem i szeroko do góry. I jeszcze raz szeroko na prawy łokieć, na lewy łokieć, prawy i szeroko do góry. I ostatni raz szeroko. Prawy, lewy, prawy i szeroko do góry. I ustaw stopę pomiędzy dłońmi. Lewa teraz ustawia się bokiem, piętę skieruj na zewnątrz, palce do środka i wejdź do wojownika drugiego. Kolano jest nad piętą, mocne centrum i z wdechem prawe ramię w górę. Wdech. I z wydechem dłoń opada na matę po wewnętrznej stronie uda, a ty lewe ramię przenosisz nad głową. I do góry. Wdech. I wydech w dół. Góra wdech i wydech. Rozciągamy się. I jeszcze raz góra wdech. I opuść teraz dłonie na matę. Pies z głową w dół.
Stąd rolujemy kręgosłup do pozycji deski. Zatrzymaj. Odsuń barki od uszu. Utrzymuj mocne centrum. Stąd czaturanga. W dół, łokcie blisko żeber. Pies z głową do góry. I pies z głową w dół. Rozciągnij się. I unieś teraz lewą nogę w górę. Sięgaj daleko, wysoko. Skręć biodro. Przyciągnij piętę do pośladka. Uginamy nogę. Aktywnie odpychamy się dłońmi od maty. Otwieramy biodro. I teraz prawa stopa na palce. Tutaj wdech i z wydechem szeroko przenieś kolano na lewy łokieć. Stąd prawy, lewy i szeroko do góry. Powoli i dokładnie, szeroko. Lewy łokieć, prawy, lewy i do góry. I ostatni raz. Trzymamy centrum i szeroko. Lewy, prawy, lewy. I pięknie do góry i stopa pomiędzy dłonie. Prawa ustawia się płasko i wojownik drugi. Kolano ustawia się nad piętą. Mocne centrum. I spójrz na lewą dłoń. I lewe ramię. Do góry wdech. Rozciągamy lewy bok. Z wydechem lewa dłoń opada na matę. Prawe ramię nad głową i rozciągamy prawy bok. I do góry. Wdech. I wydech dół. Góra, wdech. Wydech dół. Góra, wdech. I z wydechem dłonie na matę. Pies z głową w dół. Stąd przejdź sobie do pozycji deski. Zatrzymaj. Mocne centrum. Odsuń barki od uszu. Teraz czaturanga powolutku w dół. Stąd pies z głową do góry.
I pies z głową w dół. Aktywnie rozciągnij się. Możesz połączyć stopy i spróbuj przybliżyć pięty do maty na tyle, ile pozwoli Twoje ciało. Pośladki wypychaj do sufitu. Delikatnie rozsuń łopatki. I teraz niech Twoje stopy podejdą sobie do dłoni. Usiądź. Połącz stopy podeszwami i połóż się na plecach. I przenieś ramiona nad głowę. I przez chwilkę rozluźnij swoje ciało. Pozwól ciału swobodnie opadać na matę. Niech oddech uspokoi się. Rozluźnij swój brzuch i poczuj, jak z wdechem twój brzuch unosi się, a z wydechem swobodnie opada. Swobodnie opadają kolana. I przyciągnij kolana do klatki piersiowej, obejmij dłońmi kolana, przyciągnij uda do żeber. Możesz pokołysać się troszkę na prawą, lewą stronę, zrelaksować dół pleców. Poleż tak jeszcze chwilkę i gdy będziesz gotowa, gotowy, powoli przez bok usiądź. Pięknie Wam dziękuję za wspólną praktykę i polecam inne moje filmy z krótkimi praktykami dla Was. A jeśli macie ochotę na pełną praktykę, pełną lekcję, to zapraszam do jogi online, którą prowadzę regularnie od 2 lat. Pozdrawiam.